Jak narcyz udaje żal i gra ofiarę? To nie przeprosiny, to kontrola. W polskiej przestrzeni medialnej, także w ustach niektórych psychologów, wciąż powtarza się mit, że narcyz przeprasza, błaga, płacze, mówi, że się poprawi, że wie, co zrobił. Otóż nie, moi drodzy. Nie, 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 jeszcze raz nie. To nie narcyz. Tak zachowuje się osoba z zaburzeniem histrionicznym albo borderline. Narcyz nie przeprasza. Narcyz kalkuluje. I dziś pokażę Wam to na realnych przykładach, włącznie z analizą psychiatryczną. Oto jak przeprasza narcyz, czyli jak manipuluje narcyz, sześć technik manipulacyjnych. Ofiara własnej traumy. <clears throat> Moje reakcje były spowodowane traumami, z których nigdy nie wyjdę. Analiza. Klasyczne odwrócenie roli. Narcyz zrzuca odpowiedzialność na traumę, żebyś ty, ofiaro, poczuła współczucie. <clears throat> Ale trauma nie upoważnia nikogo do przemocy ani awantur. To nie jest skrucha, jest to wybielanie siebie. Pozorna autorefleksja. Byłem pewny moich uczuć, ale to nie wystarczyło. Analiza? Brzmi jak przyznanie się do winy, nie daj się zwieść. To emocjonalna zasłona dymna. Ma pokazać, że próbował, ale to niby ty byłaś zbyt wymagająca. Brak słowa przepraszam, brak konkretnych działań. Gaslighting emocjonalny. Zablokowałaś mnie. Próbuję się dodzwonić, to jest nie w porządku. Analiza, próba odwrócenia winy. Teraz to ty jesteś tą złą, bo się bronisz. Klasyczny narcyz nie znosi utraty kontroli. Blokada to dla niego upadek i natychmiast próbuje ci wmówić, że to ty robisz coś złego. Ucieczka do ogólników i mądrości. Każdy z nas ma swoje traumy, każdy z nas się przyczyniło do rozpadu tego związku. Analiza, kolejny chwyt. Rozmywanie odpowiedzialności. Nie mówi zraniłem cię, tylko oboje to zrobiliśmy. Tak mówi ktoś, kto nie chce brać odpowiedzialności, ale chce, byś nie czuła się ofiarą, tylko wspólniczką. Gra emocjonalna plus wycofanie się do kontrolowanej samotności. Lecę na te wakacje sam. Muszę dojść do siebie. Analiza? Narcyz nie odchodzi. On karze. To nie jest dojrzała decyzja, tylko gest. Patrz, przez ciebie muszę lecieć sam. Rani i odcina się, żebyś to ty poczuła stratę. Ale nie znika całkowicie, zostawia uchylone drzwi. Iluzja siły i szczerości. Nie jestem tchórzem, mogę stawić czoła prawdzie. Analiza? Gdyby był gotów stawić czoła prawdzie, przyznałby się do przemocy, do przekroczenia, przekroczenia granic, do krzyku, a nie do negatywnych emocji. To przemoc się nazywa.